Na pewno słyszeliście o czymś takim jak wymówki. Sami je macie na pewno. Chodźcie posłuchać, co mnie dzisiaj spotkało i dlaczego tu jestem. Jestem Ariel i witam Cię na moim kanale. Wstając dziś rano, wyglądając przez okno, bo mam widok na góry, do których często jeżdżę i w nich jestem, stwierdzam, że pada deszcz, bo nad górami jest chmura, dosyć spora. I sobie pomyślałem, czy taka chmura może mnie zatrzymać? No nie, to jest tylko wymówka, żeby czegoś nie robić. Poczytałem książkę, zjadłem śniadanie, zrobiłem trening. Chmura sobie przeszła. I jestem. Co prawda może nadejść następna, ale stwierdziłem, że dzisiaj 2-3 godzinna wędrówka po górach naładuje mnie i zobaczę nowe miejsce, które często omijam, idąc w inne. Także nie zanudzając, idziemy dalej. Jeśli w naszym życiu pojawia się pomysł, czasem nierealny, ale się pojawia, a czasem po prostu małe coś do zrobienia, nasz mózg wymyśli milion rzeczy, żeby tego nie robić, tak zwanych wymówek. I jeżeli ja bym rano wstał i pomyślał, dzisiaj pada, to znaczy, że już znalazłem pierwszą wymówkę, żeby tu dzisiaj nie przyjechać. Wymówki to jest taka świnia, którą sami sobie podrzucamy. <laughs> Na pewno każdy z Was, tak samo jak i ja, macie wymówki. Tylko z nimi trzeba skutecznie nauczyć się walczyć. Jeśli się poddamy raz, To raz może nam się wydawać, że nic się nie stanie. Ale po tym pierwszym razie przyjdzie kolejna decyzja do podjęcia i może się okazać, że też ulegniemy wymówce. Jeśli zaprzepaścimy pierwsze dwie szanse, to później będzie nam ciężko zmienić swoje nastawienie i dni będą mijały nieubłaganie. A potem przyjdzie taki czas, że powiemy: kurde, tyle czasu zmarnowałem. Tak naprawdę ja za dużo czasu zmarnowałem, żeby teraz poddawać się tym małym, głupim wymówkom, które tak naprawdę nic w moje życie nie wniosły, tylko marnowanie czasu. Nie jestem tu po to i nie nagrywam tego, żeby mówić komukolwiek, co ma zrobić z własnym życiem. To jego sprawa i jego tak naprawdę życie. Ja nie zamierzam swojego zmarnować przez to, że pada deszcz albo za mocno świeci słońce, że jest noc albo dzień. Jeśli czekasz na odpowiedni moment, to on nigdy nie nadejdzie. Zawsze znajdzie się jakaś wymówka, żeby to nie był ten moment. No i przyszła też zima. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Można się położyć i znaleźć jakąś wymówkę, nie? Żeby nie iść dalej. <laughs> Idę sobie tak, bo no se idę i znalazłem przystanek autobusowy w lesie, w skale. Patrzcie.
O, półka nawet jest. Ale rozkładu jazdy nie ma. I trzeba poginać dalej. Nie przyjedzie autobus. Kiedyś tak było, że jak gdzieś jechałem, to byle szybko zaliczyć punkt i z powrotem. Teraz warto się zatrzymać, a często tak robię i słucham, co mi ma do powiedzenia przyroda. Kiedyś moją wymówką, żeby coś zrobić, było siedzenie na YouTubie. Po jednym filmie, a jeszcze jeden, a potem jeszcze jeden i jeszcze jeden i tak ciągle. Aż mijał cały dzień i dzień był zmarnowany. Ty również nie musisz oglądać tego filmu teraz. Możesz iść i zrobić coś, co lubisz, albo jeśli nie zrobić, to zaplanować. Jak to zrobić, jeśli to jest coś większego i wymaga więcej czasu. I jest poza twoim zasięgiem jak na razie. Nie wiem, co lubisz. To już ty musisz wiedzieć. Dobrze, idę dobrze. <laughs> No chyba, że moje filmy cię motywują, no to jak najbardziej oglądaj. Zbliżam się do końca dzisiejszej podróży, ale spokojnie. To nie jest miejsce, które chcę wam pokazać, bo trafiłem coś fajnego. Zobaczycie. W ciągu całej mojej wyprawy dzisiaj było słońce, deszcz, śnieg i znowu jest słońce. I dzisiaj w takiej oto scenerii chciałbym powiedzieć do zobaczenia następnym razem.